Cześć, z tej strony Axel, kanał Retro Archiwizacja. Dziś rozpakowanie jednej przesyłki, która dotarła do mnie z Allegro. Są to przedmioty, które kupiłem wspólnie z jednym z moich widzów właśnie z kanału. Uzgodniliśmy w komentarzach właśnie pod jednym z ostatnich filmów, że ja to kupię, a mnie, ponieważ mnie interesują tam tylko część tych przedmiotów z tej aukcji, a jego pozostałe, więc po prostu tak się dogadaliśmy, że ja kupię całość, a później to, co mnie interesuje, zostanie dla mnie, a to, co dla widza, to on ma nick na YouTubie reddrake.pl. To, co jego interesuje, to po prostu mi za to zwróci pieniądze. Także za chwilę to otworzymy, a później po prostu prześlę paczkę z tymi pozostałymi rzeczami właśnie tutaj do reddrake.pl. Także za chwilę to otworzymy. Jeszcze tylko słowem, ponieważ będę musiał wysłać taką jedną olbrzymią, dużą paczkę w tym dużym pudełku do Porywacza Zwłok z kanału Porywacz Zwłok prezentuje retro. Za chwilę tutaj przygotuję, bo tam jeszcze na razie nic nie ma, wszystko jest pusto. Tylko że tą paczkę miałem wysłać do Porywacza Zwłok już chyba półtorej miesiąca temu, albo może nawet 2 miesiące temu, tylko ponieważ ostatnio miałem różne problemy, chorobę i różne inne problemy życiowe i w ogóle czasu nie miałem, no więc to musiałem tak trochę odłożyć. Nie będę mówił, co tutaj wysyłam. Zobaczycie na filmie u Porywacza Zwłok. Ja to wysyłam jemu za darmo, jedynie tak się dogadaliśmy, że zwróci mi koszty za wysłanie paczki, ponieważ to waży sporo, będzie ważyć sporo, bo to jest taka duża paczka, więc tak uznaliśmy, że ja za darmo to oddaję, ale niech Porywacz Zwłok mi tylko tutaj zwróci za koszty wysyłki. Chyba uczciwy deal, prawda? Także ja nie będę tutaj mówił, co wysyłam, ale tylko tak w ramach takiego infobloga mówię, że wysyłam paczkę, żeby też nie było, że kiedyś ja jemu obiecałem coś, a później się nie wywiązuję z obietnicy. No wyślę, oczywiście wyślę, tylko po prostu miałem ostatnio masakrycznie dużo problemów. Między innymi przez to w ogóle na kanale pojawiało się znacznie mniej filmów. Chociaż obiecywałem tam w pewnym filmie, że będą codziennie się nagrania jakieś pojawiać, no ale nigdy nic nie ma tak, jak ja planuję, no w sensie, no zawsze coś wyskoczy i później miały być filmy codziennie czy co 2 dni, a później się okazało, że przez całe wakacje, przez cały lipiec, sierpień, nie wiem, tam 3 czy 4 filmy się okazały, no to szkoda, no ale tak było, no. Także rozpakujmy to, po tytule już wiecie, o co chodzi, ale ja teraz postawię kamerę na statyw i zaczynamy. Od razu bez przedłużania otwieram.
Paczka do mnie dotarła jeszcze w poprzednim tygodniu, jakoś pod koniec, ale ja, ponieważ nie miałem kompletnie czasu i problemy kolejne, już nie będę mówił jakie problemy, ale to, że tak powiem, takie życiowe, które po prostu uniemożliwiają cokolwiek innego, żeby cokolwiek tam zrobić, no wiecie, o co chodzi, jak coś się wydarzy w życiu, no to potem wszystko idzie na boczny plan. A uwierzcie mi, że chciałbym kanał regularnie prowadzić, aktualizować, więc żałuję, że tak wyszło, no ale postaram się, żeby w najbliższym czasie były regularne aktualizacje. Dobrze, proszę Państwa. Aha, jeszcze tutaj, no dobrze. Tak jest. No i otwieramy. Jak teraz wyciągnąć? Tak na styk wszystko. O, tak ładnie wychodzi wszystko. I tylko jeszcze z folii i będziemy wszystko mieli. Na wstępie, na początku, kupiłem na Allegro u tego samego sprzedawcy co pozostałe rzeczy. Pierwsze wydanie Soul Blade'a na PlayStation 1. O, tutaj pomazane, trzeba będzie to wymyć, oczywiście spirytusem czy tam czymś. Zobaczmy, jak w środku. O, ładnie zabezpieczone gąbką. No gąbką, tak? Kto grał w ten tytuł, to nie muszę chyba przedstawiać. No. Kolejne części bo może ktoś jest z młodszych widzów na moim kanale, to był oczywiście Soul Calibur pierwsza część była na Dreamcasta, druga, trzecia i chyba czwarta na PlayStation 3 i może na Xboxa, tutaj tego nie wiem. I chyba jeszcze jakieś kolejne części wychodziły na PlayStation. Nie wiem, no ja w sumie grałem tylko w Soul Calibur 2 i trójkę, także nie wiem, ale po co mówię o tym Soul Caliburze? No Soul Blade moim zdaniem ma klimat znacznie lepszy niż te kontynuacje Soul Calibur, nawet już jedynka Soul Calibur, chociaż w nią nie grałem, tylko oglądałem gameplay, ale to Nie dorównuje do jedynki, no po prostu ta gra ma legendarny, jest legendarna, ma świetny soundtrack, ma powiedzmy taką otoczkę, tak jakby jak się w nią gra, to jest po prostu bijatyka, ale jak się w nią gra, to się czuje tak jakby taką epickość, która się wylewa z ekranu. No ja nie będę tego przedstawiał za bardzo, bo kto grał, to wie. W mojej ocenie gierka znacznie lepsza niż Tekken po prostu, którakolwiek część Tekkena na PlayStation 1. Także kupiłem sobie wydanie właśnie pierwsze właśnie z tym czarnym labelem, czy tak to się chyba nazywa, i w tym mniejszym takim pudełku, które ma tutaj czarną tą czarny plastik, bo te nowsze pudełka to były już takie przezroczyste. Także zajebista sprawa jak dla mnie. A pozostałe rzeczy to oczywiście płyty demo, które jak zawsze zbieram. I zaraz najpierw pokażę wszystkie, a później pokażę i później powiem, które są dla mnie, a które są dla reddrake.pl. Także tu jest 11, numer 11, volume drugi. Jak to było? Zaraz wam wytłumaczę. Bo na początku wychodziły normalnie numeracja, na przykład Eurodemo 11, czy właściwie tam w Wielkiej Brytanii było chyba samo 11, jak to zobaczmy. No była numeracja 11 i na przykład później, żeby nie było drugi raz 11, bo później się zmieniła numeracja, to dodawali, że volume 2, jak to po polsku przetłumaczyć, tom drugi, tak? Więc później dodawali te, bo były już wcześniej 11, a później, żeby tą numerację, która weszła też w Europie, kontynuować, no to dodawali volume 2, tak dziwny sposób, no ale tak było. Także tutaj pierwsza płytka, między innymi jest tutaj GTA 1 demo, Frogger, wersja trójwymiarowa znanej gierki z Atari 2600 i chyba na Atari 65X też było. Courier Crisis to jest też fajny tytuł. Tam jest, to jest dowożenie. Jesteśmy kurierem, który dowozi paczki na rowerze. Wprawdzie ten rowerzysta jest dwuwymiarowy, bo to jest bodajże ze sprite'ów zrobiony, ale otoczenie, czyli miasto jest trójwymiarowe. No i Pandemonium 2. Tutaj Crash Bandicoot 2 na tym demie. G-Police to jest gierka zrobiona przez Psygnosis, Hercules. O, Felony 1179, którą pokazywałem pełną wersję. I wersja gierki zrobiona przez kogoś w domu na PlayStation Jaruzi, czyli na tej czarnej konsoli. Clone to jest taki FPS bardzo straszny, gdzie się chodzi i strzela się do takich kościotrupów. Można się posikać, jakby ktoś chciał pograć w to w nocy. No. Kto grał, to wie. Dalej.
No, na pierwszy rzut oka MediEvil oczywiście. Z innych tytułów ciekawszych Abe's Exoddus, International Superstar Soccer Pro 98. Też pokazywałem na jednym filmiku to. Przepraszam, ktoś dzwoni do drzwi, <laughs> zaraz wracam. Jestem już z powrotem, przepraszam, po prostu kolejne problemy, kolejne nerwy, przepraszam. Także skończyliśmy tutaj. Unholy War to jest, ja chyba też to pokazywałem na jednym filmie z gameplayu. Potyczki takich stworów, taka bijatyka, gdzie się tak jakby strzela do siebie, gryzie. No i właściwie to z tego dema najciekawsze to tyle. Tutaj numer 14. Nie będę tych numerów mówił, to będziecie widzieć na filmie, ale to bez znaczenia. No oczywiście Resident Evil 2 się rzuca w oczy. To było demo, które trwało bodajże 20 minut. Do pogrania był limit czasowy taki u góry na ekranie. O, pierwsza część Dynasty Warriors. Później to jest taka bijatyka gdzieś, no tak w stylu Tekkena, ale później już na PlayStation 2 i na PlayStation 3 ta seria powędrowała coś w kierunku tak jakby chodzonej bijatyki, gdzie się chodzi i tam jakieś wojska się takie starożytne, azjatyckie się pokonuje. Lecimy dalej. Przepraszam, telefon był znowu, no. To już jest właśnie z tych nowszych numer 80. Właśnie ta płytka będzie. Zaraz wam pokażę, niech wyzoomuję tylko tutaj. No, come on, co jest? O właśnie. Numer 80, czyli już z tych późniejszych płyt. Właśnie tutaj 80. To właśnie będzie ta, którą sobie chciałem mieć, ponieważ jej jeszcze nie mam. No jest FIFA 2002 z innych tytułów. Italian Job na podstawie filmu. Toy Story 2, Crash Team Racing, coś ciekawego jeszcze. Parappa the Rapper, chociaż to już była stara gra z 97 roku, ale ją tutaj dali do 2002 roku, bo później zapełniali te płyty po prostu czymś z przeszłości, no żeby było więcej tytułów. Także to tyle. Tutaj Syphon Filter 2 to też jest chyba jakaś późniejsza. Numer 78, czyli tak, czyli dwa numery wcześniej niż ta 80. No, wyzoomuje się czy nie? No właśnie. Co z tą kamerą jest? Z pozostałych ciekawych tytułów Tomb Raider trójka, Tony Hawk 1, chociaż to też są archiwalne gry tutaj dołączone. Hugo, o, w to nie grałem, nie wiem, zobaczymy, co to jest. Point Blank 2, Lucky Luke, w to też chyba nie grałem. Dobrze, zobaczymy dalej. Tutaj demo z jedną grą, Oddworld Abe's Oddysee, tak to chyba się czyta. Czarna płytka oczywiście. W środku płytka taka. Tak to wygląda. Świetna gierka, w ogóle jedna z moich pierwszych, którą miałem w pełnej wersji. Free Playable Demo. Dalej, to też będzie chyba jakiś późniejszy numer. Tak, 82. Też nie wyzumuję znowu. Chwila. No wreszcie, jest. 82, czyli to już jest późniejsza płytka. 82 oczywiście. No i z tytułów Metal Gear Solid oczywiście, ale to jest oczywiście wznowione te demo, ponieważ no to jest, jeśli płytka jest z 2002 roku, no to, a Metal Gear Solid wyszedł w 98, no to są 4 lata po premierze. Jest C12, to jest właśnie też coś w stylu Metal Gear Solid, taka chodzona strzelanka, tylko oczywiście w innym stylu, ale pamiętam, że w czasopismach właśnie wtedy pisali, że to jest tak jakby godny następca Metal Gear Solida. Time Crisis Project Titan to jest, czy Project Titan, tak? To jest gierka na pistolet. Broken Sword 2, no niedawno jedynkę pokazywałem na gameplayu, właśnie demo. Także kojarzycie, jeśli ktoś ogląda regularnie moje filmy. O, 40 Wings to to, co pokazywał MGR Zgadło, że chodzi koleś w piżamie, a MGR myślał, że to jest Rough and Tumble na PlayStation. Pong, oczywiście wersja trójwymiarowa hitu z Atari czy z wczesnych konsol. No i ze znanych tytułów to głównie tyle. Three Lions to jest, no tak jak tutaj trzy lwy, to jest jakaś piłka nożna, chyba Liga Angielska, piłka nożna, Liga Angielska. Z pozostałych tytułów ciekawych, co tutaj? Cardinal Sin to jest bijatyka na mieczek, takimi rycerzami się walczy. No, Kula World to taka logiczna gra, skaczemy piłką po takich platformach. No, a reszta pewnie nie będzie specjalnie znana, chociaż jak ktoś zna, no to pewnie wie, o co chodzi. Choć ja wszystkie tytuły znam, ale nie będę wymieniał każdego, tak? Ja wszystkie tytuły znam. Tutaj numer, no niestety pęknięte, nie wiem, czy takie było. Czy takie było, jak kupowałem na Allegro, ale to już bez znaczenia. Mam nadzieję, że nie. O, kurczę, i tutaj połamane. No to chyba było w takim razie, no. Bo raczej paczka się nie uszkodziła. No i to jest numer 45, czyli właśnie z tych wcześniejszych.
Także niestety ta płytka będzie dla Red Drake'a, no niestety taka połamana, no ja jej nie połamałem, no. Ale on właśnie jemu zależało między innymi na tej. Na tej też. Station, ponieważ ja już to mam. Station 1. O, niestety tutaj połamane. Szkoda. I tutaj są 3 tytuły. 4. Tak, Tomb Raider trójka i Spro 98, która już tam była wcześniej pokazywana przeze mnie. Aha, 3, no to tak dobrze powiedziałem. I Ninja. Ponieważ... Aha, jeszcze Tomb Raider 1 i 2, czyli razem 5. Przepraszam bardzo, bo myślałem, że to jest trójka, tak źle spojrzałem. Czyli 5 tytułów, no. Ninja też od Eidosu, niebieskim ninją chodzimy. Tomb Raider 1, 2, trójka, no i Spro 98. O, na tym też zależało właśnie Red Drake'owi, X-Men i X-Men 2 i Spider-Man 2. Nie pamiętam, czy to X, czy X-Men to była bijatyka, czy chodzona platformówka, nie pamiętam już teraz. A Spider-Man 2 to oczywiście platformówka 3D. Coś ciekawych jeszcze tytułów, Wipeout 3, Tekken 3, to też wznowienie to i to, bo to są już starsze tytuły. FIFA 2000 też, Cool Boarders 2 też, bo to jest 97 chyba rok. I 14 pełnych gier na Net Yaroze, czyli właśnie robionych przez ludzi w domu. I dwie ostatnie płytki. Ta bodajże dla mnie miała być Alone in the Dark, The New Nightmare. Tytuł nie muszę chyba przedstawiać. No. Energik kiedyś nagrał o każdej z tych części, chyba o tej też. Także jakby ktoś chciał, to zapraszam na jego kanał. Co tutaj ciekawego jeszcze? Abe's Exodus, Destruction Derby 1. Aha, jedynkę nawet tutaj zamieścili. To też z 96 roku tytuł. Czy piątego, piątego nawet chyba. Więc w ogóle archiwalna gra. Music 2000 to był program w ogóle na PlayStation, program do tworzenia muzyki. Jako jedna z niewielu różnych... Znaczy niewiele było programów, co tam jeszcze było oprócz tworzenia muzyki na PlayStation. Nie pamiętam teraz, ale właśnie był Music i był Music 2000 i chyba jeszcze jakiś jeden do tworzenia muzyki był program. A tak poza tym to coś jeszcze było, ale w tym momencie nie pamiętam, no przepraszam za to. I Toka 2 to są wyścigi, odrobinę lepsze niż jedynka, ale to jest tylko podciągnięcie graficzne i może odrobinę poprawiona fizyka jazdy. Także to tyle. I jeszcze ostatnia płytka, Sierp i Młot, czyli Command and Conquer Red Alert. No, strategia, część druga Command and Conquer. Poza tym Cool Boarders 2, Armored Core, to o tym właśnie mówiłem na jednym z płyt ostatnio, które z Francji do mnie przyszły, to się steruje mechami, takimi robotami, coś fajnego. Bloody Roar, bijatyka, w której zamieniamy się w zwierzęta. Taka, na początku jest się człowiekiem, później można, jak się zdobędzie energię, zamienić się w super zwierzę, czy coś takiego. No i Bouncer 2 to jest bodajże zrobiona przez kogoś na Netieruzji. Arkanoid właśnie chyba taki przez kogoś zrobiony. No to także to by było na tyle. I teraz ja tylko posortuję, co miało być dla Red Drake'a, co dla mnie. Także momencik. Także tak sytuacja się prezentuje. Dla mnie jest 5 płyt. Ta, ta, to i to. Plus oczywiście Soulblade, bo tu już sobie sam zapłaciłem za to. No a dla Red Drake'a jest 9 płyt, tylko na początku jeszcze to pokażę. No ta jest niestety mocno połamana, więc... No niestety to nie ja połamałem, ale to widzicie, co się dzieje, no. Można to skleić, jakby Red Drake chciał, no to można. Zaraz ja tutaj delikatnie to tak zrobię. No ktoś to mocno eksploatował, czy albo upadło to gdzieś, no. Upadło, no w sumie, cóż by innego, no. No, jakoś się zamknęło. Czyli jest to. To na razie tak na bok odłożę, bo takie połamane, przepraszam. I tak, to, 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 pęknięte, widzicie. To, to i to. Sierp i młot. Także ja za chwilkę tutaj sobie przygotuję właśnie paczkę do Red Drake'a. I to na dziś by było tyle. I ostatnio mówiłem w filmie właśnie z gameplayem Destruction Derby 2, że zajmę się Amigą 500 Red LED i zajmę się, bo już w sumie już mam nagrany początkowy segment filmu. Także w następnym filmie spodziewajcie się właśnie Amigi 500 Red LED. Ten film też podzielę na trzy części, ponieważ etap tam odnowy, czy naprawy, czy wybielania tej Amigi podzielę na trzy części, żeby nie było, że cały film trwa godzinę. Także i też nie będę wszystko robił od razu, tylko sobie etapami. Także to zapraszam do tego filmu. A na dziś to wszystko. Hej, cześć.